Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym unboxingu pudła pełnego barachła. W tym miesiącu jakoś później to pudło mi się udało zmontować, ale to dlatego, że dużo jakichś tam gier ogrywałem przedtem i musiałem zrobić z nich recenzję, więc troszkę się przesunęło, ale nie znaczy, że oczywiście przepadło. Tradycyjnie pudło z Dubaju, na które naklejam dwie bardzo drogie swoją drogą naklejki. Pyk. I z drugiej strony, żeby wszyscy wiedzieli, że to jest oczywiście pudło pełne barachła. Cyk. No i dobra, jedziemy z tym koksem. Wiecie co, dzisiaj chyba zacznę troszkę, a nie, udało mi się, myślałem, że zacznę od tyłu, ale udało mi się znaleźć oczywiście dwa ochraniacze na suty, ogromne. Kupiłem największe, jakie były do zrobienia, dałem, także czekajcie, muszę sobie trochę obniżyć, żeby tu było widać, co kładę. Także dwa ochraniacze, pierwszy z Majorem Kopyto, drugi z Galerą. Dwa te ochraniacze oczywiście Ci dorzucam, nie może zabraknąć Majora Kop, <laughs> którego oczywiście dla Ciebie podpisuję złotym 24-karatowym mazakiem. Ja tutaj szeroko, szeroko idę, nie jakieś popierdółka, tylko Major Kop oczywiście, wrzucę go sobie tutaj. Proszę bardzo, nie może zabraknąć oczywiście krapa. I dzisiaj mam dla Ciebie legendarnego krapa, który powstał, Zagrajmy w Krapa powstało we współpracy z Bananowym Jankiem. Jest to tytuł Home Alone od Blast. <laughs> Dużo, dużo dobrego o tej grze powiedzieć nie mogę, poza tym, że się chyba szybko odinstalowuje z PlayStation 2 z dysku, natomiast no, jest to srogi tytuł, oczywiście ten tytuł również dla Ciebie podpisuję. Jak pamiętacie, ten właśnie tytuł był zrobiony we współpracy z Bananowym Jankiem, jak już wspomniałem, proszę bardzo, tutaj Ci dorzucam. Oczywiście do niego dorzucam Ci protektor od firmy Invisible Black. Ja tej gry na razie nie włożę do protektora, bo ten mazak musi niestety troszkę wyschnąć, żeby móc go tam, żeby się to po prostu nie zmazało. Także dorzucam Ci oczywiście to.
Poczekajcie, muszę się tu trochę się z tym wszystkim tutaj pogubiłem, szczerze mówiąc. I jedna rzecz gdzieś mi zniknęła. Od TechOps TV, gościa, który... A, nie będę mówił, gdzie pracuje, to już nie jest istotne, sami się domyślicie. Mam dwie rzeczy, mam pina z Obserwera i mam pina z Blair Witch. To są oczywiście piny z gier wydanych przez Bloober Team i dorzucam Ci koszulkę również Bloober Team w formacie M. Nie wiem, czy trafiłem, czy nie. U mnie zazwyczaj jest tak, słuchajcie, z tymi koszulkami, że jeżeli dostanę coś poniżej L, a czasami nawet i wersje L-ki, które są mniejsze, to mi żona zabiera i sobie bierze do spania i <laughs> gdybym Ci tej koszulki dzisiaj nie dał, to pewnie żona by ją zachachmęciła i by sobie w niej po prostu kimała. Także dorzucam Ci oczywiście tą koszulkę. Od łowców Chin uzdatniacz powietrza <laughs> na USB, nawilżacz powietrza, czy oczyszczacz powietrza? Nawilżacz. Na USB, fajna rzecz, chciałem sobie też coś takiego kupić i było to chyba na Banggoodzie, czy tam na AliExpressie i się wyprzedało, nie wiem, w kilka godzin, także widzę, że bardzo poszukiwana rzecz, a ode mnie masz to oczywiście w ramach pudła pełnego barachła. Dorzucam Ci komiks Spider-Man, The Superior Spider-Man, Ostatnie życzenie. Jeżeli masz akurat okazję zagrać w Spider-Mana Milesa Moralesa, to będzie jak znalazł. Niestety nie pamiętam, czy ten Spider-Man jest fajny, a skoro go nie pamiętam, to oznacza, że za dobry nie był, ale to sobie sama ocenisz, sam ocenisz jakkolwiek i zobaczysz, czy to jest dobre, czy nie. Również dorzucam Ci fajną książkę, którą kiedyś, kiedyś dawno temu miałem okazję przeczytać. Jest to sztuka animacji od ołówka do piksela, historia filmu animowanego. Bardzo fajna, bardzo kolorowa, bogato ilustrowana encyklopedia animacji. Jestem ogólnie wielkim fanem animacji, bardzo się tym jaram, także książka ma dużo, dużo fajnych informacji, ale ma też błędy i te błędy niestety, jeżeli ktoś w tym siedzi, są dość, dość widoczne. Mamy tutaj na przykład, zobaczcie, Silly Symphonies, czy chociażby te bajki, wczesne animacje, które powstawały, na kanwie których zbudowano Cupheada, ale mamy też polskie animacje. To jest ciekawe, że polska animacja też miała się w jakiś sposób dobrze i potem mieliśmy wiele lat później oczywiście studio Semafor, które również robiło świetne rzeczy. Także jest tutaj dużo, dużo bardzo fajnych informacji na temat różnych, różnych kreskówek, mangi.
I można się dużo rzeczy z nich dowiedzieć, aczkolwiek błędy, które są merytoryczne, nawet są na tyle niszowe, że osoba, która w tym nie siedzi, zapewne nawet tego nie zauważy. Także tą książkę również Ci dorzucam, bardzo fajna kniga. Polecam wszystkim, którzy nie czytali, tak naprawdę polecam, żeby się zapoznać, bo jest to naprawdę fajny, fajny, fajny tytuł do poczytania, nawet do poduchy. Ok, dorzucam Ci trochę gier. Dzisiaj będzie trochę bardziej tak egzotycznie. Dorzucam Ci tak, World Cup 94 od US Gold. Jest to gra oczywiście na Sega Mega Drive. Szczerze mówiąc, wygląda trochę jak połączenie Sensible z Fifą. Nie wiem, nie grałem. Dorzucam Ci EA Hockey. Słuchaj, to jest ciekawa rzecz, bo EA oczywiście od dawna słynęło jako firma, która produkuje gry sportowe. Jednakże tutaj trzeba zobaczyć, że cartridge jest dość ciekawy. Ja go wyjmę, bo kartridże EA zawsze miały taki tutaj dodatek. Nie wiem, czy on zawsze był żółty, ale zawsze oni oznaczali ten cartridge tutaj takim żółtym czymś, co oznaczało oczywiście, że ta gra jest wyprodukowana przez EA. Tutaj Ci pokażę dla odmiany grę, która jest na zwykłego, przez zwykłą firmę robiona. Jak widzisz, są różnice. Także tą grę również dostajesz. Może być tak, że któraś z tych gier okaże się, że jest warta $1 000 000, bo ja szczerze mówiąc nie sprawdzałem i nawet nie wiem, co to są za, czy są te tytuły jakieś tam coś warte, czy nie. Dorzucam Ci dalej Olympic Gold. Olympic Gold Olimpiada. Również dorzucam Ci World Cup Italia 90. Tutaj niestety ktoś pomazał, ale to można zmazać alkoholem, zejdzie bez problemu. World Cup Italia 90. No srogi, srogi tytuł, również piła. Mam nadzieję, że trafiłem, że lubisz piłkę nożną, bo jak nie, to będzie słabo. Dorzucam Ci Ferrari Grand Prix Challenge. Również wyścigi Formuły 1. Srogi, srogi temat. Również do tego Ci dorzucam. I dorzucam Ci Barkley, Shut Up and Jam. To jest jakaś koszykuwa, jak mniemam. Koszykuwa z Barkleyem, to był taki znany koszykarz, Charles Barkley. Koszykówka taka w stylu chyba ulicznym, z tego co widzę. Taka mocno automatowa nawet bym powiedział. Spoko, mogłem sobie nawet to sprawdzić, ale już sprawdzisz sobie ty. No i oczywiście, żeby nie zabrakło, żebyś mogła pograć na tym, to dorzucam Ci Sega Mega Drive i jest to wersja druga, czyli Mega Drive 2. Ta pierwsza była większa, ta jest troszkę bardziej kompaktowa, w bardzo dobrym stanie. Oczywiście kompletna ciekawostka. Wejścia w Mega Drive pasują również do joysticków na Commodore i można sobie na joyów z Commodora oczywiście też popykać, także dorzucam Ci tą konsolę. Do tego dorzucam Ci dwa oryginalne pady.
Również do Mega Drive'a. Pady, przyznam szczerze, że te Mega Drive'owe pady są nawet wygodne i powiem Wam, że lepiej mi się na nich gra niż na przykład na klasycznych padach z pierwszego NES-a, gdzie były takie kwadratowe, to się naprawdę dobrze trzyma i całkiem w porządku się na tym gra. Także te padziki dwa do Ciebie są. Oczywiście dorzucam Ci kabel wideo, ale tutaj no, od razu nie ukrywam, że przez to raczej nie podłączysz. Trzeba by było kupić taki kabel przejściówkę. Kosztuje ono jakieś, nie wiem, 10-15 zł, dzięki któremu będziesz mogła podłączyć sobie do OSSC albo do HDMI, to już tam jak uważasz. No i oczywiście zasilacz, z tym, że zasilacz jest, to jest chyba zasilacz brytyjski, także tutaj taka przejściówka na polską wtyczkę by się zdała, ale on oczywiście działa i współpracuje z tym Mega Drive'em. Dobra, już tyle się tutaj barachła nazbierało, że potem będę miał to problemy, żeby włożyć do pudełka. Ok, tak wygląda pudło pełne barachła. Oczywiście wszystko zostanie zapieczętowane plombą galaktycznej zajebistości, która zawsze jest, czasami o niej zapominam. To jest jakaś kaprawa morda na niej, taka ohydna. Zawsze zapominam o tym, ale oczywiście ta plomba również będzie tutaj na pudełku, słuchajcie. Dobra, dziękuję wszystkim, którzy oglądali kolejny unboxing pudła pełnego barachła. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i cóż, zapraszam za miesiąc do kolejnego unboxingu, gdzie będę miał dla Was znowuż bardzo srogie barachło. To tyle. Pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć.